Widzowie, pamiętacie ten domek? Pamiętacie tą górę? Pamiętacie tą serię? To wszystko? A w ogóle się nie przywitałem. Dobra, siemaneczko. Nagrywam sobie ze starej serii, po prostu stara seria. Chyba Survival. Nie, po prostu sobie Survival. No. No i tam był haker, za mną jest góra hakera. Tu jest mój domek. Sobie ładny, Musicie powiedzieć, ale ładny. Myślałem, że brzydszy będzie. No to miałem chyba 11 lat, jak... Nie. 12 już. Tyle co teraz. Znaczy te to będę miał 5 lipca urodziny i 13. I ero. I będę urodzinowy odcineczek nagrywał. A, no i mam pytanie, czy chcecie powrót tej serii? Jak nagrywam? Jak haker mnie atakuje? I mógł... Kurde. O. Nie klikaj kółka, bo ja nie chcę wychodzić z aplikacji. Tylko ten, chcę pokazać. No, z hakerem będzie naprawdę dużo przygód. A w ogóle jak chcecie na survival, to spoko. Pokonam szybko tego hakera. A jeżeli chcecie taką bardziej serię fabularną, bardziej taką ten, to spoko. Będę powoli zabijał hakera. No, 0 kurczaków. Czyli 0, nie, 0, nie wiem nawet czego. 0 subskrybentów nowych. Ale lajka możecie zostawić. Kurde, jaki ten teren taki sztuczny, muszę to poprawić, kurde. Normalnie teren to nie jest taki ten. Fu, wtedy to tak lubiałem jakby ten teren idealny. Ale to jest złe. To jest złe, bo to źle, ten, to nie pasuje. No. To jeżeli chcecie powrót tej serii, to napiszcie w komentarzu. Napiszcie w komentarzu: tak, chcemy serię Survival, Minecraft Survival. No, to przemknę wam serce.
I napiszcie, kiedy macie urodziny, to wam przypnę serce. A u góry tutaj mamy kibel Shreka. <laughs> No, dobra. Chyba będę powoli kończył ten odcinek. Wiem, taki krótki, ale jakiś jest, co nie? Dobra, chyba będę kończył. O, ziemniaki. O, będę miał na razie co jeść. Dobra. Może sobie wezmę, pozbieram farmę. No, sobie mogę. Jak mi się wyłączy nagrywanie, to jak coś, to po prostu mi pamięć nie daje więcej nagrywać. A YouTube coś wyciął. Bo YouTube też lubi wycinać. Zauważyłem to. O. Zgniły ziemniak. A sobie zjem. No, nic mi nie zrobiło. Polecam jeść zgniłe ziemniaki. Poleca Kuba Games. Elo. Dobra, pozdro. Pozdrawiam wszystkich. Wakacje są, taka duchota. Ja muszę kupić sobie basen w te urodziny. Dobra, elo, ja kończę ten odcinek. Pozdro wszystkim. No i chyba będę wracał do tej serii. A w ogóle to niedawno się obudziłem. No, a już jest 17? Nie, 18. No. No to ja się obudziłem jakoś o 16. No to wiadomo. Tak nie upał, tak mi się chce spać, a powinienem być pełen energii. Fu, dobra. To ja kończę ten odcinek. Elo, nara, pozdro. Zostawcie suba, lajka. Elo.